Książęce fakty i mity. Ciemne piwo ma więcej kalorii niż jasne. Początek lata. Jesteśmy na molo w Sopocie. Za czym te kolejki? Dlaczego wszyscy stoją tutaj, a nikt nie chce piwa ciemnego?
<laughs> Przecież ciemne piwo ma więcej kalorii niż jasne. <laughs> Chcesz, żebyśmy były grube?
Nie, nie, nie chcę, ale naprawdę ma więcej kalorii?
Przecież powiedziałyśmy już raz i drugi raz nie będziemy powtarzać.
A do tego okienka, dlaczego nikt nie stoi?
Ja nie wiem, a wy? My też nie wiemy. Nikt się nie zastanawiał nad tym tak serio.
Okej, to może ja tam zobaczę. Hej, ciemne piwo wcale nie ma więcej kalorii niż jasne. Ilość kalorii nie zależy od koloru piwa, a od składników, z których jest zrobione.
<laughs> Ale będzie gruba. <laughs>
Książęce fakty i mity. Ciemne piwo ma więcej kalorii niż jasne. Mit.